O rany, to arbuz i miodowa galaretka! Co się dzieje? To dziwne. Wow! Miodowa galaretka o smaku arbuza! Ekstra! Koniecznie trzeba tego spróbować! Czemu ja mam taką malutką buteleczkę? To przecież challenge! Duże, średnie i małe porcje jedzenia! Będzie wesoło! Czas zaczynać degustację. Kto będzie pierwszy? Oczywiście, że ja, bo dostałam najmniejszą porcję. Ale i tak się z tego cieszę. Zaraz spróbuję mojego smakołyku za pomocą takich maleńkich rączek. O rany! Mmm, co za pyszności! Arbuzowa galaretka jest niesamowita. O tak. Tylko wielka szkoda, że już się skończyła. Ojej, a co to? Pestka z arbuza. I co ja mam z nią zrobić? O, już wiem! Posadzę ją. Wezmę niewielką doniczkę z ziemią, a następnie obficie poleję wodą. Nie mogę się doczekać, co z tego wyrośnie. O rany, czy wy to widzicie? Wyrósł mi malutki arbuz. Wspaniale! Koniecznie muszę tego spróbować. Mmm, to jest naprawdę smaczne. Jestem zadowolona. To było dobre. Teraz moja kolej, żeby spróbować galaretkę. Nacisnę na butelkę. Och, a teraz spróbuję. Mmm, co za wyżerka. Chcę jeszcze i jeszcze. Rewelacja! A teraz spróbuję jeść w ten sposób. Ekstra. Mm, chwila, mam w buzi pełno pestek. Quentin, co ty zrobiłeś? Przepraszam. Ty jak zawsze. Dobrze, nie mam czasu. Czeka mnie tu moja ogromna butelka ze smaczną galaretką. Kurczę, nie mam siły, żeby wycisnąć galaretkę. O, mam pomysł. Mam ze sobą fontannę. Wcisnę ją do butelki i wtedy galaretka sama wyleci. Patrzcie na to. Zaczęło się!
Jak to apetycznie wygląda! Ale w jedzeniu nie jest zbyt wygodne. Już wiem, będę to piła za pomocą słomki. Mmm, jakie dobre! Miley, myślisz o tym samym co ja? No pewnie. Słuchajcie. A dobra, niech sobie piją. O nie, chyba coś poszło nie tak. Fontanna się zepsuła. Uważajcie, bo zaraz coś się zdarzy. Chowaj się, kto może! Za późno, o wiele za późno. Jesteśmy cali w arbuzowej galaretce. To takie śmieszne. Niezła zabawa, tylko spójrzcie. To gra Multi do Sort, najfajniejsza gra ze wszystkich, które istnieją. Pobierz ją w Google Play lub App Store. Wow, to przecież makaron Hubba Bubba. Quentin ma najmniejszą porcję. A Miley ma ogromne wiadro. Taką porcją na pewno można się najeść. Zaczniemy od Quentina. Wiem, wiem. Dobra, próbuję. Wrzucę całą porcję prosto do buzi. Mmm. Smaczne, w dodatku mogę nadmuchać balona. Ekstra. Tylko szkoda, że w ogóle się nie najadłem. Ech, Sophie, kontynuuj. Ja? Z przyjemnością. Nie potrzebuję nawet sztućców. Zjem cały makaron prosto z wiaderka. Jest niesamowicie pyszny. Wpadłem na pewien pomysł. Odetnę makaron i wiaderko zabiorę sobie. Zjem wszystko, dopóki Sophie nie widzi. Mmm, jakie dobre. Co? Quentin, czy ty zwariowałeś? Przepraszam, ale byłem bardzo głodny. Kurczę. Dobra, nadmucham chociaż balona. Powinien wyjść mi całkiem duży. Wow, tylko spójrzcie! Super mi to wyszło. Teraz mogę zrobić jakąś fajną figurkę. Chwileczkę, chwileczkę. Tadam! To piesek. Fajnie, mogę się z nim pobawić? Dzięki, jaki słodziak. Ja jestem ciągle na ciebie obrażona, Quentin. Dlatego czas na zemstę. Zapamiętaj, że nie wolno ci zabierać mojego jedzenia. Masz teraz nauczkę. Sophie, jestem cały brudny. Ha! Niezły ubaw. Jedz już swoją porcję, Miley. Z przyjemnością. Mmm, to niesamowite.
Normalnie szaleństwo. Wręcz nie mogę się oderwać. Mogłabym to jeść bez końca. Ej, czy ona tam naprawdę wlazła? No, a teraz zamierzam nadmuchać ogromnego balona. Patrzcie! Wydaje mi się, czy to mi przypomina balon latający. No? Wow, jak tu pięknie! Widzę nawet swój dom. Uczestnicy tym razem dostali strzelającą posypkę. Miley ma średnie opakowanie. Quentin największe, a Sophie najmniejsze. Dlatego ona zaczyna. No dobrze, to próbuję. Wysypię opakowanie posypki prosto na język. O, jak fajnie strzela! To było bardzo smaczne. Szkoda, że tak mało mi zostało. Wpadłam na świetny pomysł. Wysypię resztkę posypki do szklanki z wodą. I teraz mam lemoniadę. Fajnie to wymyśliłam, co? Tylko spójrzcie, jak pięknie mi się to mieni. Próbuję. Mmm, pyszności. Miley, teraz ty. Świetnie. O, tak. Już nie mogłam się doczekać, żeby poczuć, jak ta posypka będzie strzelać. Ojej! O rany! Miley, przestań! Ojej, to było mocniejsze niż myślałam. Jak dużo posypki zostało na stole. Zaraz usypię z niej takie słodkie serduszko. O, ale fajnie! Ja też wpadłem na świetny pomysł. Obliżę swój palec i zanurzę w tym uroczym serduszku. Jak to? Moje serce spłonęło? Quentin, czemu to zrobiłeś? Przepraszam, to nie było specjalnie. Ej, Sophie, to moje! Spadaj mi stąd! Sam to zjem. Będę potrzebować lejka, żeby wsypać całą posypkę do buzi. Wsypujemy. I gotowe. No i co, smakuje ci? O nie, co tu się dzieje? Wow! Jaki piękny pokaz fajerwerków ci wyszedł. O ja cię! Quentin, tak zabawnie wyglądasz. Cześć wszystkim! Chcę wam pokazać nową grę multi do Sort. Naprawdę fajnie się w nią gra. Można ją pobrać w Google Play lub App Store. Zagrajcie razem z nami.